Pasterz Baciu prowadzący dwieście owiec na jarmark wszedł do lasu ze swoim stadem i nigdy z niego nie wyszedł. Nie znaleziono jego ciała ani żadnej owcy. Od tamtej pory las nosi nazwę HoiaBaciu. Las położony w Transylwanii budzi grozę i fascynację. To miejsce zyskało miano najbardziej nawiedzonego lasu Europy. Przyciąga miłośników zjawisk paranormalnych, badaczy i turystów z całego świata. Świadkowie wspominają o dziwnych dźwiękach w lesie, światłach między drzewami, tajemniczych cieniach i zjawiskach, które trudno wytłumaczyć. Niektórzy odczuwają dezorientację, zmęczenie, a nawet tracą poczucie czasu. Najbardziej spektakularną historią jest opowieść o pięcioletniej dziewczynce, która weszła do lasu i odnalazła się po pięciu latach. Dziecko było w tym samym ubraniu, które miało na sobie w dniu zaginięcia i wciąż wyglądało na pięć lat. Dziewczynka twierdziła, że zabłądziła w lesie na krótką chwilę. Szacuje się, że łączna liczba zaginięć wynosi obecnie ponad tysiąc osób. Czy HoiaBaciu to miejsce nawiedzone, czy po prostu działa tu siła ludzkiej wyobraźni? Subskrybujcie, komentujcie i dajcie znać, czy odważylibyście się go odwiedzić.